Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Witam Was bardzo serdecznie na kanale Thorhallka. Ja jestem oczywiście Thorhallka, to jest kanał z grami, na którym testujemy sobie różnego rodzaju gry stare i nowe. Ogrywamy demo, robimy gameplaye. Jesteśmy w grze Foundation. <laughs> I słuchajcie, powstaje powoli nasza mała Polandia. Tu nam się buduje nasza studnia. O, sobie może troszkę podniesiemy. Tutaj jeszcze pani robi. O. Słuchać, jak tym młoteczkiem uderza. Mamy naszą studnię, więc mają nasi mieszkańcy wodę. I co teraz? Zabudowy takie jak targowisko może składać się z wielu części. Każda część zabudowy ma swój koszt budowy, utrzymania i może pełnić funkcję oraz przynosić specyficzny efekt. Sprawdź szczegóły w opisie części zabudowy. Ha, czyli co? Czyli teraz ten nasze targowisko, tak? Składałoby się z dwóch części? Najprawdopodobniej, rozumiem. Ok, nowe budynki mamy dostępne. Mamy zbudować targowisko, co ma stragan. Ha, to jest to, targowisko. I faktycznie namiot jest targowy oraz jest stragan. Dobra, gdzie my byśmy to sobie mogli postawić? Może w tym miejscu gdzieś? Czekajcie, zobaczmy. No to damy sobie troszeczkę tak w pionie. Gdzie my ten stragan byśmy postawili? On ma tutaj dostęp z tych trzech stron, tak? Dobrze ja to widzę, jak on to jest? O, tak chyba jest ten stragan. Z tych trzech stron. Może dajmy go tu gdzieś koło studni. Nie wiem, na ile blisko musiałaby być ta woda, żebyśmy postawili jeszcze to. O, wskoczyło. Patrzcie, sami pięknie wskoczyło. Dobra. Dobra, buduj. Odpauzujmy. Wow.
No, drzewka nam zasłaniają. Teraz nam pani pójdzie budować targowisko, co ma stragan. Myślę, że tu, o, zobaczcie, jak nam ta wioska ładnie powstaje. Czy ktoś jest jeszcze bez domu? Są bezrobotni, ale domki mają czy nie mają? Ci chyba nie mają. Czekajcie, tu jest co? Zobacz, a miejsce pracy. Jeden chłop nie ma domku, czyli może my byśmy jeszcze gdzieś tutaj... Czekajcie, pokażcie tam teren mieszkalny. Aha, bo tu się coś buduje. Dobra, okej. Tu się buduje już jakiś domek dla tego ludzika. Nie wiem, co to jest z tą ostrością. To się może buduje, to ja bym... A, tak się zerknęła w ustawienia tej ostrości. O, grafika, animacja środowiska, ustawienia jakości wysokie. Poproszę, zmiany zostały wprowadzone. A tu jest ta bliska głębia ostro. Aha, jest bliska i daleka. Jest jakoś głębi, jest też wysoka. Okej, czyli to powinno... No zobaczymy. Bo on tak jakby coś, wiecie, nie łapał. Tu jest bliżej, ale tam już widzicie, haha, jest tak jak jakoś inaczej to. A czy my mamy za mało budowniczych, czy jak? Że oni tak jakoś... A gdybyśmy tą głębię ostrości w ogóle wyłączyli? Czekajcie, ustawienia. Gdzie jest ta grafika? Głębia ostrości. Gdyby to powyłączać, to jak to będzie w tym momencie wyglądało? Pokaż. No, chyba lepiej, słuchajcie, nie? Czy mi się wydaje? Chyba jest lepiej, bo tam to mieliśmy takie kurcze by ze zoomów, chociaż no nie wiem. No tak jakoś trochę lepiej jakby można było widzieć te domki. No, troszeczkę lepiej to jest. Czyli no, trzeba sobie w ustawieniach pokombinować tak, żeby nam się to wyraźnie widziało. Dobra, buduje nam się nasze targowisko, buduje. Co my tu w ogóle potrzebujemy na tą budowę? Drewna jeszcze. Dobrze. Co to jest? Skład zabudowy. Namiot biały. Okej, pani buduje. My tu możemy przyspieszyć, tylko nie wiem, czy jakim A, dobra, numerycznym możemy poprzyspieszać. 3 jest na maksa, okej. No to niech oni nam się trochę pospieszą z tym budowaniem, no bo przecież nie będziemy pół odcinka siedzieć i patrzeć, jak nam targowisko powstaje, bo to by było trochę bez sensu.
Tylko że my chyba tylko dwóch budowniczych mamy, a ja na razie tam nie chciałam zwiększać ilości, żebyśmy... Chociaż nie, co tu jest? 5 bezrobotnych mamy. A to co to za pani? Pani jest drwalem. Okej. Nie ma domku. A tutaj dla kogo się domek buduje? Też nie mają drewna. O, a co nam się drewno skończyło? Czekajcie. Zaraz zobaczymy, czy nam się skończyło drewno. Bo tam wiecie co, jeszcze była leśniczówka, tak? Pokaż, pokaż mi tym pędzelkiem. No nie, no jest tu wyrąb. Może my byśmy tu jeszcze zrobili ten teren wyrębu. No tam już nam nie wejdzie, ale zróbmy jeszcze tak, teren wyrębu. I może ja bym tutaj... O, chodź tu, nie rób się tak. Może byśmy tutaj tą leśniczówkę gdzieś, kurczę, postawili, bo tu gdzieś była leśniczówka. Zasiela, nie? Ten obszar. Czekajcie, no bo leśniczówka, myślę, to nam się może przydać, tylko że tu nic nie było mówione na razie o leśniczówce. Dobra, poczekajmy, może nam jeszcze coś powiedzą o tej leśniczówce. Może do tego drwala dodajmy. Wytwarza zasoby. Tu jest. Dajmy jeszcze jednego drwala, bo nam brakuje tych zasobów. Hej, my cię nie chcemy śledzić. Ja cię na śledzenie gdzieś a, ja cię tu ustawiłam, dobra. Już, a tu? Aha, możemy zmienić nazwę. Dobra, dobra. No to do nic, no i tak musimy zaczekać, aż nam tutaj zaczną to wytwarzać, bo nie mamy drewna. Słuchajcie, chyba coś nam się tu, zobaczcie, tu nam się coś zaczęło już robić. Tutaj pani przynosi jeszcze drewna, mamy wszystko już, tak? 5 sukna i te 20 drewna. To jest nasze targowisko. Jak ono tu ładnie wygląda. Pani robi i tu możemy, aha, nie możemy przypisać, a co tu jest? Aha, brak pracowników mamy. A jest, możemy dodać handlarza, tylko dobra, zróbmy to po kolei, tak jak jest w poradniku. Zbuduj targowisko, co ma stragan. To niech nam tutaj pani najpierw to wybuduje. Się stara kobietka. Dobra, i co teraz? Przypisz handlarza. Aha, tutaj możesz obracać dowolny, możesz skalować górę, dół.
O, okej, coś tutaj możemy się z tym bawić po prostu. Dobra. Nie wiem, o co chodzi, ale nie wnikam. Przypisz handlarza do naszego targowiska. Więc mamy naszego pana handlarza i przydziel zasoby jagody do budowy stragan. Zasób jagody. Tu. Okej, zrobiliśmy to. I co teraz? Przydziel zadanie wszystkim mieszkańcom osady. Dobra. Musimy zadbać o to, by w osadzie było wszystko, czego potrzebują nowi osadnicy. I przydziel zadania wszystkim mieszkańcom osady i zwiększ zadowolenie osady. Ha, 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 ha. Czyli co my możemy? To może ja tą leśniczówkę mimo wszystko jeszcze gdzieś tutaj, słuchajcie, postawię. Bo będzie nam odnawiała tutaj przecież ten teren, tak? Czy ją może lepiej tutaj gdzieś wstawimy? Czekajcie, jak to się obraca? Tu się obraca. To może ja tutaj gdzieś wrzucę tą leśniczówkę mimo wszystko. O, i też mogę kolor jej wybrać. Ho, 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 ho. Tak? On chciał taki ładny daszek. Dobra, zbudujmy też tą leśniczówkę. I mamy dać pracowników. Jeden pójdzie do leśniczówki, myślę. To może tego budowniczego dodajmy jeszcze jednego. Tylko że on też psinco zrobi, czekajcie, psinco zrobi, jak nie będzie miał desek, a nie będzie miał tutaj, bo musimy, dobra, dorzućmy drewala. O, ten ścina i wytwarza. To już będzie 8 ludzików i mamy zwiększyć nasze zadowolenie. Wow. No osada, patrzcie, oni sobie sami dróżki wytyczają, jak tak na nich z góry popatrzymy teraz. Oni sobie tu sami dróżki robią. Wow, dobrze im idzie. Bo tu jest co? Czeka na budowniczego. No to dobra, tego budowniczego też dajmy jeszcze jedne. A co tu jest? Kończenie pracy. Oczyszcza teren, pobiera. Okej, a ta pani co robi? Oczyszcza teren pod budowę. Ta jest wolna. Ej, no kobiet! No tak, bo nie ma tego drewna, Boże, tych kłód. Bo tutaj czekają na budowniczego. Ja ci chciałam powiedzieć. Teren mieszkalny.
Ten przenosi drewno na budowę, a on nam tutaj pomaga budować tą leśniczówkę. No, nie ma materiałów, no niestety. Niestety nie ma materiałów. Ja mam nadzieję, że wy wszyscy pracujecie, moi drodzy. Że się nie opinkalacie. Dobra, to jednego damy tu. Ok, i jeden tam pójdzie do tej leśniczówki i w tym momencie będziemy mieli 10 na 10. Tak, wszyscy będą nam pracować, tak mi się wydaje. Mogę się mylić. Ale seta przynosi drewno. A co z tym domkiem, który tutaj robiliśmy? No bo właśnie, bo tutaj nam jeszcze domek nam się nie wybudował. <gasps> Nie mamy domku. Co to jest? Populacja z 10 chłopów. Okej, to są nasi. A ty jest... Aha, dobra, ty pójdziesz do leśniczówki. Ci są mniej więcej zadowoleni. A tu co jest? Jakieś alerty? Okej, no nie mamy na razie alertów. I tak niech to zostanie. Daj mi tu priorytet. A domki mieli wszyscy, nie? Czy nie? Czekajcie, osadnicy. Tak, domy mają wszyscy. Dobra. Jakie mamy ładne jezioro. Żeby szło fajne jakieś wędkarstwo. Tam było wędkarstwo z tego, co widziałam. Dobra, dawaj moją leśniczówkę. <clears throat> Nie wiem, czy by drwala i leśniczówki gdzieś może koło siebie nie zrobić. Czekajcie. Czy to jest opcja przeniesienia? Czy ja to mogę przenieść? Nie, mogę usunąć. A jest, edytuj zabudowę. Przeniesienie jest z czym? Wyselekcjonować części na mapie. Chyba z shiftem jest przeniesienie. Nie, to jest zburzenie. Czekajcie, nie, chyba nie. Chyba nie, albo ja czegoś nie ogarnęłam jeszcze. Moment. Z shiftem. O, jest, mogę przenieść, to idziemy. To wiesz ty co, panie, panie? To my cię tu zrobimy, słuchaj. W tym miejscu.
Okej, zastosuj zmiany. My cię tu przeniesiemy. Dobra, i teraz co? Bo będziesz blisko leśniczówki. I dodaj tutaj też pracownika. Ok, mamy wszystkich 10. I jeszcze nam brakuje 7% do zadowolenia osady. A co tu jest? Poczekaj. Niektóre budynki wymagają wyznaczonej strefy do działania, którą można... Dobra, czyli musimy wyznaczyć strefę działania. Ok. Ale to co ja mam zrobić? Moment. A, teren do zalesiania. Dobra. Okej, tak klikamy tu. Teren do zalesiania. No to ten, myślę, który jest do wyrębu, nie? To go też będziemy sobie zalesiać od razu, żeby... Chociaż nie wiem, czy taki wielki. Dobra, tym kasujemy. To może taki dotąd? Nie? To wykasujmy. O. A ten zostawmy do tego zalesiania tutaj. Dobra, czyli tu się będzie zalesiać, a to wykasujemy. Okej. No. I co? I teraz, moi drodzy, tylko czekamy, aż nam wzrośnie zadowoleniem. A co tu jest w ogóle? Czekajcie, zobaczmy sobie. Mamy taką rzeczkę. Jakie konary mamy w rzeczce. Dobra, tu nic nie wyklikamy. No ładna osada nad rzeczką. Ja myślę, o, drzewa nam zasłaniają. Myślę, że mamy ładną. Jak w ogóle te gospodarstwa wyglądają? Słuchajcie, bardzo fajnie. To naprawdę przyjemna jest ta wioseczka. Polandia jest teraz wioską. <laughs> Odblokowano nowy tytuł gracza Lord i Dama. Ale mega. Polandia jest wioską. Jeszcze nam brakuje 7% zadowolenia. A co oni jeszcze potrzebują? Czekajcie, no sprawdźmy te ich potrzeby, żeby byli... Tu już nam się też domek zrobił. Teren upiększony. O, dekoracje. Skąd ja ci wezmę dekoracje? Gdzie są nasi mieszkańcy? A co oni potrzebują? Gdzie są te ich potrzeby? Kwatera mieszkalna. No co ty, nie masz kwatery? Musi odpocząć w kwaterze, ale mają. Wszyscy widać, że mają podgląd. Czekaj, tu ma domek, ta ma domek. Wszyscy mają domki.
Musi odpocząć w kwaterze, by poczuć się komfortowo. To może iść do tej kwatery swojej, panna? Tu jest ile osób? Tu jest 2, 4, 6, 8, 10. No jest 10. A co ona jeszcze kończy budować? Jak ja mam podnieść bardziej te zadowolenie? A? Czy ktoś mi powie? Co to jest? To jest postęp. Dobrobyt jest miarą sukcesu. Tu nic mi na razie się... Co to jest? Otwórz postęp. To nie. Bezrobotnych nie mamy. Tu zbieracz jest mało z życia zadowolony. Okej. Zbieracz i budowniczy. A może my byśmy budowniczego drugiego też w tym momencie przenieśli. Czekajcie, tu był budowniczy. Nie, tu jest kamieniarz jeden. Tu jest budowniczy. Że my tu weźmy, tu go możemy zwolnić. Dobra. I damy cię może tutaj. Będziesz zbierać. Co, panie, panie? Zresztą posłuchajcie tej muzyczki. Słuchajcie, mi się wydaje, że ta muzyczka jest super. Taka mi się kojarzy z Wiedźminem trochę. Mi się ostatnio chyba wszystko kojarzy z Wiedźminem. Może to jest najwyższa pora, żeby w końcu zacząć grać z powrotem. Jest optymalny, prawda? No, 2% mi brakuje. Hello. Moi drodzy, kto tam jeszcze jest jakoś mało zadowolony? Zobaczmy. Tu zbieracz poziom drugi. No matko! Coż on taki niezadowolony, ten zbieracz? Co on by wolał? Który tu jest taki niezadowolony? Kroscenio? Woda, żywność. Ten jest poziom drugi. Ten jest wolny od pracy, bo mu drugi tam chodzi, no. Może będziesz przez chwilę bardziej zadowolony? Ale jest, aha, obecnie 75, no miałam. Aj, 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 nie. Zbieracz, dobra. Jest, przeszło.
Przeszło, przeszło. Więc teraz tak, poradna zachęć ludzi do imigracji. Dobra, i mamy kolejną wskazówkę. Mamy 20 minut odcineczka, więc może sobie na tym to zakończymy. Słuchajcie, i zobaczymy w następnym odcineczku, cóż to mają dla nas za poradę. Także ja się z Wami już żegnam. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!